Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Jak widzicie, dzisiaj pogoda piękna, także bierzemy się za tego jegomościa, kończymy polerkę. Zaraz sobie będziemy czyścić, robić zaprawki lakiernicze i pod wieczór lecimy z polerką. Zobaczcie w dzień, jak się to prezentuje ta polerka, którą wczoraj robiłem. Zobaczcie, tutaj klapę otwarłem, bo jak widzicie, wszystkie gumki, tak jak mówiłem, są wymienione. Nie ma dziadowania. Założymy sobie. Oczywiście to będzie jeszcze wszystko umyte, bo tego tak nie zostawimy. Będzie pozaprawiane, umyte. Ale zobaczcie efekt, jaki jest. Dzisiaj w słońcu. Bo tak wiecie, o, nawet ta blacha, co straszyła, już nie tak, aż tak bardzo nie straszy. I może zostać oryginał, niech sobie będzie oryginał. Kiedyś się może pomaluje to. Zobaczcie, zbiornik, który najgorzej wyglądał ze wszystkiego, był najbardziej biały. Tutaj jeszcze muszę sobie, nie dopolerowałem, ale tu jeszcze muszę zaprawki porobić, dlatego nie poleruję tego. Zobaczcie wszystko, jak się ładnie odbija moje brzuszysko w tym lakierze. Zobaczcie, a tu jest jeszcze niepolerowane. I no nie odbija się tak. Tu zobaczcie. Tutaj będzie wszystko polerowane. Naklejki muszę osłonić, bo tu jeszcze zobaczcie, naklejki się uchowały, jak ustawić pod jakie ziarno, tylko muszę sobie to przetłumaczyć. Headerek będzie zaraz podmalowany. Tutaj wszystkie zaprawki będą porobione, zwłaszcza pod klapami, bo tu na zewnątrz to nie tak straszy, tylko pod klapami trochę rdzy jest, ale to nadal jest 78 rok, pamiętajmy o tym. No i to najgorzej będzie tutaj to pod tym pomalować. O, to będzie odcięte i będzie pomalowany cały spód. To będzie całe pomalowane i tu będzie całe pomalowane cały ten tył. Tak wam mówiłem. No i tutaj tak samo. Cały ten bok. Tutaj sobie pozaprawiamy
Palcem się odkręciło.
listewki. Co się palcem rozkręciło? Ta rurka? A, bo ja wam nie pokazałem. Wyjęliśmy silnik. Rękami, gołymi rękami. Ja i tata wyjęliśmy stąd. I powiem wam, że to jest najprostsze, co może być. Ten silnik na niczym się nie trzyma, oprócz tu na tych czterech śrubach. Tu nie ma żadnej podpory. Dzwon go trzyma. Ten silnik tak naprawdę. Silniczek już wyjęty. No kompresji praktycznie zero. Ze względu na to, że tutaj między cylindrem, zobaczcie, jakie jest mokre. Między cylindrem a głowicą.
Zobacz, widzisz?
Olej tam jest.
No, widzisz, zobacz, jak olej kapie.
No bo leci olej ten.
Między cylindrem a głowicą.
Tak, bo żem przekręcił silnik.
No, dlatego on im już nie palił. A druga sprawa, dlaczego nie palił, bo kopułka była rozwalona, dopiero dzisiaj żeśmy zobaczyli. Do tego nowego silnika już jest zamówiona kopułka i palec kompletne.
To jeszcze puść jedne te. Jedne te.
On chyba jest pod skosem. O.
Jedne te jeszcze podkładkę trzeba, bo...
Mhm. Nie, teraz to kręcisz tym. Teraz śruba. To tak lekko było dokręcone?
No.
I to sobie ustawiasz jak chcesz dzięki temu.
Tak, bo śrubą. A to normalnie poszło bez niczego.
To pod silnik. A, pokażę wam jeszcze.
Dlatego olej się lał ten.
Olej się lał, już nie mogły jeździć. Druga sprawa, kopułka rozwalona, nie chciał odpalać. Odpalił nam na chwilę, ale co z tego, jak nie było węglika, węglik urwany, nie przekazywał w ogóle iskry na świecę.
No to później ustawia się jak się chce.
Także z dwóch silników się złoży jeden, bo... Tak, no bo to pod wyjście w kombajnie, nie? Idę jeszcze pokażemy, co tam kupione. O, tu się poprawki zrobi, górę też wypolerujemy, pozaprawia się. No i dzisiaj wjedziemy nim pod wiatę. Bo na jutro czy na poniedziałek te burze zapowiadają.
No jutro.
Jutro, w niedzielę. To wjedziemy dzisiaj nim już pod wiatę, a ten to nie stoi. Włożymy silnik, to też się zrobi tam powoli miejsce i pod drugą wiatę wjedzie. Także tutaj powiem wam szczerze, tak myślałem nad tymi kołami, ale mi się to komponuje, powiem wam. Przód jest nieduży, tył jest też nieduży. Ten kombajn jest fajny, szeroki, szeroki rozstaw osi z tyłu. Szerokie opony z przodu. Nie będę kombinował z oponami, ale będę kombinował z lampami. Ano mianowicie, i to wam coś pokażę. O, idziemy do garażyku. Pan Dzioszka stoi, zobaczcie, rok czasu niedługo będzie po mojej odnowie. Nie wychodzi nic. Lakierek się trzyma, nic nie odłazi. O, znaczek nowy dostała, czerwony od Pandy 100 HP. Także widzicie, utrzymuje się samochodzik. Teraz jest zrobione całe nowe zawieszenie. Zrobiona zbieżność, jeździ się luksusowo. A tu mamy, zobaczcie co, lampionki tylne do Claasa i tu takie same są do Masejka.
Te lampy kosztują 11 zł, niecałe 12 zł z żarówkami. Opłaca mi się kombinować. Tamte lampy mam jedną taką, jedną taką, nie lubię czegoś takiego. A kupić takie oryginalne lampy, jak mam w klasie, te okrągłe, to jest koszt 130 zł sztuka, a te 12 zł niecałe. I co, nie będą? Tylko powiercę dziury, przeprowadzę kable, podłączę i będą luksusowe lampeczki. Tak samo i do Maseja, bo w Maseju to są w ogóle potrzaskane. I zrobimy sobie tak samo w Maseju lampy. Będą wszystkie lampy działać, przód, tył. Także wiecie, u mnie musi być wszystko sprawne. A idziemy, jeszcze wam pokażę jedną rzecz, bo wam zapomniałem pokazać ostatnio. Gdzie ten tata to schował? No i wiecie co? Nie wiem, gdzie to jest. Idziemy szukać dalej. O, tu są jeszcze zabudowy do Maseja. Ta zabudowa, która idzie na silnik, główna. A zobaczcie wydech. Cały, cały przegnity. Wszystko pourywane, ale tamtym jest tu urwane ta końcówka, także tą końcówkę się przespawa razem z wydechem do tamtego. Jean ma sobie stoi, nikogo się nie boi. Tata poprzekręcał aż lusterka. A tu są jeszcze obudowy boczne do tego naszego Massey Fergusona, które wchodzą właśnie w tą obudowę, którą wam pokazywałem przed chwilą. Ale idę dalej szukać tego, co chcę wam pokazać. O, Trusiek sobie trawkę je. Jeden jedyny został i na wolności. A niech sobie chodzi. Nie ucieka nigdzie. O, znalazły się zguba, ja przechodziłem koło tego i nie widziałem. O. Widzicie? Oponki do Maseja na tył. Oryginalne. BKT 400 na 15. Takie jak mają być. Takie same w siewniku, takie same i tu. Miały być 500, ale zostawiliśmy, no oryginalne się trafiły te, rozmiar oryginalny BKT za 250 zł za dwie sztuki tych opon. Także niech sobie leżą, one będą zmienione dopiero na przyszły sezon. Na razie na tych się objedzie jeszcze, a te niech sobie leżą, nie, jeśli nie wołają.
Stój o te, bo to...
Tu trzeba, mówię ci, tę płytę dać całą, tak żeśmy rozmawiali. I tu płytę i naciąg z tej strony takiego, wiesz, zrobić półokrągłego z blachy, wyciąć dziury. Taką tą nawet wypalić tą elektrodą. Potem się wyszlifuje i żeby naciągnąć w tę stronę. Nie tak tam jest zrobione, bo mi się to nie podoba, że w tę blachę jest zrobione oryginalną.
No druta. To trzeba tego i przez zageb czy przyspawać znowu tego i naciągać, żeby to było ruchome.
Tak.
To ja tu zrobię. Zobaczy się.
Te blachy pomalować.
Bo to trzyma blacha dopiero i tu, ta jak się skrącą.
Jak już obudowa dojdzie. Kopułka, palec betonowe. Mam nadzieję, że... Nie no, ten to ma kompresję dwa razy większą.
Bo tu siatki się zakłada, tu i tu siatki, a tu idzie przecież cała ta i
No tak, wiem. Tylko siatka jedna...
to trzyma ci całość, te blachy trzyma.
Tak. No ten, tę osłonę całą.
Tak. Bo tam jest jak kątownik no, w tył osłonie i to kładziesz, o i to w ten sposób te blachy trzyma.
Usztywnia.
Bo tak to co by ci...
O. Nie mogli odpalić, bo węglika już nie było urwany i nie przekazywało iskry. Odpalił nam na chwilę, bo gdzieś ta sprężyna mogła załapać i już. O, zobaczcie. Volkswagen, ale to nie jest typowy silnik Volkswagena do Garbusa, to jest silnik Volkswagen Werk, czyli silnik Volkswagena, który jest przystosowany do pracy na stałych obrotach wysokich. Tu jest maksymalnie 3000 obrotów, jest ograniczony. Tak, widzicie? 70 rok, pojemność 1192. Nasz jest 68, tamten drugi. Bo silniki Volkswagena, z tego co wyczytałem, przynajmniej jak jeszcze miałem klasa kompakta 20, to te, które były do Garbusa, typowe garbusowskie, nie były przystosowane do pracy na ciągłych obrotach, miały wyższe obroty maksymalne. A te są typowo przystosowane, Volkswagen Werk przystosowane są typowo pod maszyny rolnicze, te silniki. Dlatego dobrze, że się udało to znaleźć, a nie silnik od Garbusa. O, psinki moje idą. Mela, Pusia, a co wy tu szukacie? Psinki też idą pomagać. Zobaczcie, zaprawki praktycznie porobione wszystkie. Każda rdza, zobaczcie, nawet na tym polerowanym to dopiero teraz widać, a jak się dopoleruje, to już nie będzie w ogóle widać. Header, zobaczcie jak wygląda.
Tata maluje teraz pod te podgarniacze łanu. Te końcówki w tych też będą czerwone. W tych kłach. Tutaj tylko tak zapryskałem, bo to i tak się wytrze, i tak się wytrze. Schodki tutaj pomalowane. Kokpit pomalowany. Tutaj mi się zlewiki porobiło, ale to nic, to nie szkodzi. No i teraz zastanawiam się nad rurą, czy malować na zielono, czy malować na czerwono, a może na biało. Zastanawiam się nad tym, ale chyba wygra czerwony, bo czerwone koła, czerwone napisy, no i będzie i czerwona rura. Zobaczymy. O, zobaczcie, jak wygląda. Tutaj tylko zaprawki sobie porobiłem, reszta będzie w polerce. Najwięcej to było do malowania. No i tu jeszcze muszę, widzicie, pomalować, tylko muszę klej zetrzeć z tego. To będzie też tył pomalowany. Tutaj pomalowane. No i tak to się prezentuje. Lecimy sobie dalej, a potem już pod wieczór zrobi się polerkę. No, prawie skończony. Mój autorski napis. <laughs> Jeszcze tylko polerka i będzie rura czerwona. Czekam jeszcze, żeby się trochę ściemniło i będę polerował tutaj całe te boki. Tu gdzie zamalowywane było, żeby to zrównać. I będzie. Zobaczcie, tak to wygląda po polerce już z tej strony. I zaczynamy sobie polerować to i wam tutaj na tych dwóch elementach pokażę, jak ja to robię. No bo to są maszyny rolnicze, to nie ma się tu tak naprawdę co rozczulać. To nie jest auto, że trzeba się przykładać, żeby nie powstały hologramy. Tylko maszyna rolnicza, to ma się świecić i być ładny, żywy kolor, a nie hologramy. Nikt tym nie będzie chodził i mierzył, tak? I patrzył sobie pod słońce. Także patrzcie się, jak to zrobić najprościej. Ja robię to pastą Farecla G3. Jest to najlepsza pasta do tego typu lakierów i maszyn. Trzeba to przede wszystkim spryskać wodą, bo jest to pasta na mokro. Niestety na sucho nie wypolerujemy, bo spalimy lakier. Trochę możemy nałożyć trochę na blachę lub na pada. Ja nakładam na pada tutaj sobie troszeczkę. Nie za dużo, bo też nie ma po co. Marnowanie pasty na darmo może tylko być. Robimy coś takiego.
I ja to sobie robię. Zaczynam na najwolniejszych obrotach, żeby ładnie rozprowadzić. I teraz od lewa do prawa. I teraz możemy sobie zwiększyć obroty. I dobra, jak tak nam wysycha, to z tego nie można polerować dalej. Bierzemy sobie najlepiej to ściereczkę z mikrofibry, ale mi szkoda niestety na to, bo nie są tanie. Dlatego mam taką szmatkę odłożoną i sobie po prostu ścieramy to, co nam zostało. Oczywiście potem trzeba umyć maszynę. Ja już dzisiaj tego nie będę mył, tylko wypoleruję, przestoi przez noc i z samego rana muszę ją umyć, ponieważ ta pasta, widzicie, jak pryska po kołach, po wszystkim. Ale zobaczcie efekt. Nie trzeba wcale długo tego polerować, by uzyskać zadowalający efekt. Jak na tak no stary bądź co poniekąd lakier. O. Zobaczcie. Tak to wygląda. Ja sobie tak robię całą tą maszynę. No i efekt jaki jest, taki każdy widzi. Także cóż, ja sobie jadę dalej i tyle. Tak. No i dobra, koniec roboty na dzisiaj, koniec polerki. Wystarczy, jutro tylko mycie, smarowanie i klasik jest gotowy. Także, no cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już ze żniw. Także trzymajcie się, na razie, cześć.